Za nami zaledwie kilka ciepłych dni, a już rosną statystyki wypadków z udziałem motocyklistów.
Pierwszy właśnie ciepły weekend okazuje się, że doszło do trzech zdarzeń z udziałem motocyklistów, w tym jeden niestety zginął, a dwóch jest ciężko rannych. Podstawowa zasada jest taka, że bezpieczna jazda jest wtedy, gdy, gdy kierujący panuje nad maszyną, nie maszyna nad nim. Tutaj niestety bardzo często, jeśli chodzi o motocyklistów, dochodzi do przekraczania prędkości, czyli niebezpieczna jazda z bardzo dużą prędkością. Dochodzi tutaj adrenalina i mamy skutki takie, jakie mamy.
Ile było na liczniku i, i jak wyglądał sam wypadek?
No było, było za dużo. <laughs> No, od stu pięćdziesięciu. Mhm. Kierowca samochodu przede mną zmienił pas bez kierunkowskazu i nie chcąc w niego wjechać, postanowiłem się położyć, żeby ucierpiało na tym jak najmniej osób. No i uderzyłem, motor uderzył w krawężnik, a ja między samochodami się poślizgałem i na szczęście nic się nie stało poza ręką i obtartą nogą. Kierowca jechał, myślę, przepisowo poza kierunkowskazem, którego mógł po prostu, po prostu nie włączyć, tak, bo myślę, że wielu się osobom to zdarza, jak zmieniają pas na środku pustej ulicy, to nie włączą kierunkowskazu, bo nikt nie jedzie, a, a ja jechałem, zbliżałem się zbyt szybko jednak. Nie?
Od kilku dni do nowego sezonu motocyklowego przygotowują się policjanci. W walce z piratami na dwóch kółkach pomóc im ma piętnaście nowych motocykli, w które wyposażone zostaną jednostki w całym regionie.
Mimo że mamy teren zabudowany, teren miejski, widzimy sami, kierujący pojazdami mechanicznymi, widzimy, jak motocykliści jadą mimo to z nadmierną prędkością. Jest ograniczenie do pięćdziesięciu, okazuje się, że motocyklista potrafi jechać nawet sto pięćdziesiąt na godzinę.
Są mandaty przewidziane do pięciuset złotych. No a ten sprzęt, który mamy, no w jakiś sposób na pewno pomoże, żeby temu zapobiec.
Naturalnie dalecy jesteśmy od generalizowania i wniosków, że wszyscy motocykliści jeżdżą niezgodnie z przepisami. Jednak do tej niewielkiej, miejmy nadzieję, grupy szarżującej na drogach apelujemy o ostrożną i co najważniejsze, bezpieczną jazdę.